So my love, keep on running.
Cześć, tu Josefine. W tym tygodniu znowu gościmy Guillermo Gade, który ma dla nas wyścig, tym razem dla Connemara. Sprawdźmy więc, jak on wygląda. Guillermo stoi na padoku przy winnicy, więc już jestem na miejscu, więc jedziemy. Hello! Oczywiście mnóstwo ludzi jest, <laughs> jak zawsze na samym początku. No to... Oj, no to klikamy. O. Wyścig koni rasy Connemara. Josefine, to wspaniale, że chcesz wziąć udział w jednym z monorasowych wyścigów KJ. Rasa, jaką wybrałem do wyścigu w tym tygodniu, to... Tun, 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 tun. Proszę o werble. O, myślałam, że już będzie. Connemara! Jesteś gotowa, żeby spróbować sił w wyścigu na koniu rasy Connemara? 350. To klikamy tak. O! Czy mi się wydaje, czy nowe przeszkody? Dobra, gdzie lecimy? Bo ja nie wiem. Uuu. Wygibasy. <laughs> Wygibasy na koniu. Aaaa! Ale krzywo. Uuu. Powoli, spokojnie. Naprawdę jeszcze nigdy w życiu takiego parkura to ja nie widziałam. Ale lepiej, bo Morgany dobrze skaczą. Dobra. Hop. Hop, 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 nie wyrobię. O, jednak wyrobiłam. A, ktoś zawisł. <laughs> Hop. Czy mi się uda bez zahaczenia? Kic. Oto wykręcamy. O. Czy mi się uda bez zahaczenia? Nie sądzę. <laughs> Hop. I... O, to już meta będzie. Myślałam, że jeszcze jedna przeszkoda tam. Okej. O nie, nie to klikam. Dobra. Klikamy jeszcze raz. Wyścig koni rasy... Jeszcze raz. Wyścig koni rasy Connemara. <laughs> Wow! Brawo Josefine i brawo Mini Candy. Jeśli chcesz pobić własny rekord lub pościgać się ze znajomymi, możesz wrócić tu w każdej chwili. Do zobaczenia. Miłego dnia. No to sobie jeszcze raz przejedziemy. A i mam plan, żeby po prostu dotrenować tego Connemarę. Więc jedziemy sobie ostatni raz.
Pozdrawiam dziewczyny Ninę, Iwi, Dorotę i Nicolet. Pozdrawiam was, więc lecimy jeszcze odhaczyć. No. Jeszcze podobno są nowe wróżby w cyrku Idrisa, więc pojedźmy tam i zobaczmy. Więc do zaraz. Okej, już jestem na miejscu, jest jakiś wykrzyk... A, no racja. I jest jakiś wykrzyknik, więc siadamy z konia. Klikamy. Wczytywanie. Proszę, proszę, Josephine, która rumakiem jest Mini Candy. O tak, znam twojego konia, znam wszystkie konie. Lecz nie po to tu jesteś. Chcesz poznać odpowiedzi, a ja ci ich udzielę. Odpręż się, abym mógł znaleźć odpowiedzi na twoje pytania. Tak, dokładnie. Teraz mogę zaczynać. Czy dziś twój umysł zaprzątają konie, a może chcesz zajrzeć głębiej i zobaczyć swoje przeznaczenie? Pierwsze. Powiedz, jak rysuje się moja przyszłość z końmi. Dziś czeka cię bardzo wyjątkowy dzień. Po ćwiczeniu nowego układu do konkursu ujeżdżenia ze swoim ulubionym koniem na pewno znajdziesz transcendencji. Chyba tak nie powinno być. Odnajdziesz transcendencję. Jeśli masz odwagę, pojedź między wysokimi drzewami, a być może odnajdziesz ogromnego deseru lodowego. <laughs> To chyba coś im w tłumaczeniu nie pykło. Widzicie, pani Oli już nie ma w SSO i co się dzieje? Co się dzieje? I tego nie rozumiem. Proszę mama, wytłumacz mi to. Wytłumacz.
Czego nie rozumiesz? Transcendencji?
Wszystkiego. <laughs>
Czy deseru lodowego?
Deseru lodowego.
Transcendencja to jest istnienie czegoś poza czymś, nie wiem, poza umysłem, poza rzeczywistością.
Wylatujesz w całkowicie inny nowy świat. Dobra, ja nie wiem, naprawdę, chyba coś im nie pykło w tym tłumaczeniu. Widzicie. Pani Olu, niech pani powróci do Star Stable. <laughs> Dobra, klikamy. Wyglądasz na zakłopotaną. Tak! <laughs> Bardzo!
Nie rozumiesz nie przepowiedni? <laughs> Nie. <laughs> Cierpliwości.
Mon chéri.
<laughs> Ja nie mogę. Cierpliwości, mon chéri. Wszystko wyjaśni się w swoim czasie. Wróć do mnie jutro, by dowiedzieć się więcej. Uwielbiam spoglądać w twoją przyszłość. Wczytywanie. Nie no, naprawdę. <laughs> Nie rozumiesz przepowiedni.
Przejedź pod wysokimi drzewami, żeby deseru lodowego
<laughs>
dostać.
Tak, chcę deser lodowy. O, patrzcie, mój koń się zbugował. Znaczy chcę... O, już nie chcę. Chciał wszystko. Pić, jeść, spać, jak Tamagotchi.
Nie, odwróć się tam, już nic więcej tu nie widzę.
Nie. Dobra. To było bardzo enigmatyczne, więc ja się już z wami żegnam. Lecę szukać deseru lodowego pod wysokimi drzewami. A, i jeszcze przypominam, że mama na 15 tysięcy subskrypcji kupi aż 3 konie! To jest dla mamy aż. <laughs> Prawda?
Tak.
No. No to już niedużo brakuje. To wdawajcie słupki. A teraz pokazałam lajka. <laughs> A mi chodzi o słupki. No to subskrybujcie. Mama już się nie może doczekać.
Tak, tak, już nie mogę się doczekać, kiedy wydam cały swój hajs.
I lajkujcie. No to co? To już wszystko. Pa, pa!